Target, the new home of SpongeBob SquarePants.
Nintendo Wii przedstawia gry, których nie możesz przeoczyć. Odkryj dziką naturę Mario Strikers. Rozruszaj się z Wii Sports, klasykiem, który podbił świat. Żyj wirtualnie z Animal Crossing. Testuj swoje reakcje z szalonymi mikrogrami WarioWare. Wybierz jedną lub wszystkie. Teraz w lepszej cenie. Nintendo Wii.
Już jest magazyn Mini Mini i mnóstwo nagród do wygrania. Z magazynem Prezent, płyta z bajkami z serii Dom na Wielkim Drzewie. Magazyn Mini Mini z bajkami już w kioskach.
Radio to ludzie. My w studiu i wy przy odbiornikach. Radio to emocje, które chcemy wam przekazać.
Gramy dla Was 7 dni w tygodniu. Kiedy pada deszcz, świeci słońce.
Jesteśmy z wami w pracy.
Czasem stoimy w korkach.
Od nas dowiecie się, co słychać na świecie.
I ile kosztuje frank.
Mamy dla Was odlotowe konkursy.
I super nagrody.
Koncerty na żywo.
I spotkania z największymi gwiazdami.
Ale przede wszystkim
gramy najlepszą muzykę.
Bo kręcą nas
dobre kawałki.
Muzo FM.
Merkur. Najboljši v akciji.
Proszę stop, stop i cofnijmy może magnetowid do tyłu, dziękuję. O, stop, stop. Mamy tu typowy błąd, typowy. Zawodnik idzie ubezpieczyć samochód tam, gdzie zwykle, zamiast zadzwonić i sprawdzić cenę w Link 4. I tu sytuacja sam na sam. Nie widzimy, co się dzieje, ale to tam następuje cenowy faul. Przyspieszmy. O, no i jest rozczarowanie drogą polisą, a mógł przecież zadzwonić do Link 4. Link 4. Zadzwoń i sprawdź, ile możesz zaoszczędzić w 5 minut.
Wow, wow, everyone! My name is Wubbzy.
Wubbzy lives in a